Witam serdecznie, Kudłaty z tej stron-, strony, Podziemny Krąg, Mortal Kombat X Update, yy, trzeci już, trzeci już. Dlaczego trzeci? Yy, dwa dni temu mieliśmy wspomnienie, że Pit powraca i dwa dni temu informacja, że Pit powraca i tam prawdopodobnie inne Stage Fatality mm, i że będzie Kombat Pack dwa. Yy, nie było nic wiadomo o postaciach, które się w tym Kombat Pack znajdą. Teraz już wiadomo, że kilka postaci się w tym Kombat Packu nie znajdzie. Jak śledzicie Twittera, poczynania Ed Boona i jakiekolwiek zapowiedzi odnośnie, odnośnie postaci, które się mają pojawić, no to mo- może już wiecie. Ed Boon dał takie zdjęcie, wiadomo, on, on lubi trollować, ale taki Kombat Pack już nie będzie. Nie będzie na pewno mm, Smoke'a, y, Reina, Baraki i Fujina razem. Nie będzie. To zdjęcie y, zostało przez Ed Boona przedstawione. Nie powiedziane zostało, że pojedynczo te postacie nie zostaną wyjęte z tego paka i wstawione na przykład Fujin i jakieś inne postacie, czy y, Rain i jakieś inne postacie, czy Baraka i jakieś inne postacie, czy chociażby Smoke i jakieś inne postacie. Nie zostało powiedziane, czy nie zostało potwierdzone, że wszystkie te postacie w jednym jako scalone nie zostaną wydane. Tak zostało to przedstawione, przynajmniej na tym zdjęciu. Może któraś z tych postaci w Kombat Packu dwójce się znajdzie. Może te wszystkie postacie znajdą się w Kombat Packu trójce, bądź w kolejnym Mortalu. No to też nie zostało powiedziane, że nie. No ale jako jeden szczegół, cztery postacie, te cztery postacie razem nie będą w Kombat Packu na pewno. Choć nie wiem, jak lubiałby Ed Boon trollować, taki pak się nie znajdzie. Taki, no niestety. Chociaż Reina by mi nie było szkoda, Baraki, no tak średnio lubię tą postać. Moja chociaż gra tą, tą postacią lubi Barakę, ale moja narzeczona, ale, ale ja jakoś tak nie przepadam za, za tym charakterem. No Fujina bym chciał zobaczyć i Smoke'a, no mimo wszystko. No ale nie sądzę, nie sądzę, że jak już, jak już tak, tak pokazał Ed Boon, no ciężko będzie to kurwa tak pogodzić, żeby któraś z tych postaci się w Kombat Packu dwójce znalazła, no. No nie wiem, nie, jakiś taki news nie strasznie rozczarowujący, choć może co niektórych podkurwić. Hmm. Ja liczę na Sindel, liczę na yy, Liczę na Noob Saibota, liczę na Noob Saibota, może Striker, może. Nie będę przypuszczał, nie będę mówił, jakie to będą postacie, bo sam nie wiem. Sam tak na dobrą sprawę nie wiem. Może Bo' Rai Cho, nie wiem, nie wiem. Nie zostały potwierdzone żadne postacie. Zostało natomiast przedstawione, jaki Kombat Pack y, się nie znajdzie. Możemy czekać do usranej śmierci, jak ta czachura na tym laptopie. No, na tym kompie, znaczy się kompie. No i zostało to przedstawione na starym modelu komputera, <laughs> więc, więc ten gościu mógł faktycznie nie dożyć tych czasów. Może o to chodzi. No, ja zapraszam na kolejne update'y. A dzisiaj jeszcze update z Injustice się znajdzie. Injustice dwa God Among Us. I prawdopodobnie jakieś jeszcze inne moje wypociny. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, szerujcie na YouTube'a, jak chcecie więcej nowości, jak chcecie być na bieżąco z Mortal Kombat, ze Street Fighterem pięć i z Injustice i z innymi mortobiciami. Subskrybujcie YouTube'a. Ja życzę udanego dnia i na razie.